Moi drodzy, skoro omawiamy sondaże, ostatnio te dobre sondaże dla polityków opozycji, dla polityków konserwatywnych, no to też musimy być konsekwentni i omówić sondaż, który nie jest korzystny dla polityków konserwatywnych, polityków opozycji. W najnowszym sondażu pracowni United Survey dla portalu Wirtualna Polska w pierwszej turze wygrywa Rafał Trzaskowski, który uzyskuje 37,8% głosów i wzrost poparcia o 3,6% w stosunku do ubiegłego sondażu, a tracą zarówno Karol Nawrocki i Sławomir Mentzen. Tak, w tym badaniu tym razem tracą, choć ostatnio mieli wyższe poparcie. No i też na początku stycznia generalnie w większości badań poparcie dla tych dwóch kandydatów, Nawrockiego i Mentzena, rosło. No ale zobaczmy. Karol Nawrocki obecnie notuje poparcie w tym badaniu United Survey dla Wirtualnej Polski 25% i jest to o 4 punkty mniej niż w poprzednim badaniu. Czyli tutaj spada Nawrockiemu. Ciekawe za co, ciekawe czemu. Ja nie znajduję takiego jakiegoś punktu, który dawałby spadek. No ale chyba, że jest to związane ze startem Grzegorza Brauna, bo tutaj też mamy to notowanie, o tym zaraz powiemy, ale no, zaraz to dopowiem. Trzecie miejsce ma wciąż Sławomir Mentzen, który traci. Na niego w tym momencie, na Mentzena chce głosować 9,7% respondentów i to spadek o 3,3 punkty procentowe. Hołownia ma 6%, wciąż spada, tym razem o 0,7 punktów procentowych. Magdalena Biejat 5,6%, wzrost o 1 punkt. I teraz tak, pierwszy raz w zestawieniu jest Krzysztof Stanowski, który uzyskuje 2,9% głosów, Grzegorz Braun 2%, Marek Jakubiak 1,4%, Adrian Zandberg 1,2%, Piotr Szumlewicz 0,2%, Joanna Senyszyn 0,1%, Joanna Senyszyn, wow, ludzie, ludzie, ludzie. W drugiej turze na Rafała Trzaskowskiego chce głosować 49,6% ankietowanych, na Karola Nawrockiego 39,9%, 10% uczestników tego badania nie wie, na kogo chce zagłosować. Gdzie ten spadek? Gdzie można szukać przyczyn spadku Karola Nawrockiego i Sławomira Mentzena? Osobiście nie wiem, bo jak dla mnie oni prowadzą dobrą kampanię, fatalną prowadzi Rafał Trzaskowski i same takie negatywne rzeczy skupione są wokół Rafała Trzaskowskiego. Czy w starcie i w notowaniach pierwszych Stanowskiego i Brauna razem tutaj jest 5% głosów? Czy tu można szukać tego spadku? Być może komuś i Nawrockiemu, i Mentzenowi ci panowie zabrali poparcie, ale mi tutaj nie pasuje ten nagły wzrost dla Rafała Trzaskowskiego. Będziemy szukać przyczyn, będziemy komentować kolejne sondaże. Tyle na dziś przy tym sondażu.